Jak wiemy, na Robloxie możemy grać w różne gry. Możemy grać w to, w to, w to i to. Ale znajdziemy tu też gry takie jak to, to, to i to. Dzisiaj przetestuję gry z tej drugiej grupy. Czyli te mało popularne i dziwne gry na Robloxie. Let's go! Pierwsza gra o nazwie Hair Flip, więc przypuszczam, że to jakaś gra o włosach. Możemy zmienić sobie wygląd.
Bitch!
Boże, jak te włosy są zbagowane, co się dzieje? Czemu one się tak naciągają? O, i można latać. Co jest z tymi włosami? A jakaś baba mnie goni.
Why are you running? Why are you running?
Na co macie ochotę? Bo ja bym chciała umrzeć. Nie no, piękna jestem. Zastanawiam się, ile żeber musieli jej wyciąć, żeby miała taką talię. Chcę zjechać na tej zjeżdżalni, ale się nie mieszczę. U basen tu też jest. Ktoś tu pływa. Ciężko stwierdzić, czy ona pływa, czy się topi.
Nicki Minaj, is that you?
O matko, jaka ona jest potężna, patrzcie na te bary. Ej, ale ona za mną pływa, nie wiem, o co jej cho.
Hey! Nicki Minaj is the queen of rap!
O nie, to ta baba.
Nicki Minaj is the queen of rap!
Dobra, dobra, nie drzyj japy. Bierz moje pieniądze i się odwal. Ja nie wiem, te kucyki to takie dwa dredy bardziej. Ktoś spadł z dachu. Trzeba ją uratować. Ciekawe, czy da się ją owinąć tymi wężami i gdzieś zaciągnąć. No choć wcale nie chcę cię wrzucić do basenu. Powstała. Moje dwa dredy mają działanie lecznicze. Kolejna gra, którą sprawdzę, nazywa się Poop with Friends. Rób kupę z przyjaciółmi. Także jeśli wam się nudzi, to zbierzcie znajomych i zagrajcie w Rób kupę z przyjaciółmi.
Na pewno będziecie się świetnie bawić. Nie wierzę, że gram w grę o sraniu. Co to jest, czemu te kupy wyglądają jak kupy chomika? Słuchajcie, ale to nie jest zwykła gra o sraniu. Tutaj mamy różne przyrządy, które będą nam ten proces umilać. O, tutaj na przykład możemy zrobić kupę i wystrzelić ją w kosmos. Ten typ chyba też chce odlecieć. Pomogę mu w tym. Idealny content na YouTube.
What the fuck?
3, 2, 1.
Tutaj jest licznik, ile kup jest na serwerze. Idę do toalety załatwić się jak normalny człowiek. Typie, co jest? Puka się. Dobra, wiecie co, idziemy dalej, bo czuję, jak mi spada IQ grając w to. Następna gra nazywa się Get Christ in Area 51 i jest to gra o Kris Jenner. Tylko że będziemy przed nią uciekać, ale w strefie 51. No to zobaczmy. Patrzcie, można sobie wybrać nowy ficik. Ten ze Shrekiem jest kozacki. No w sam raz do uciekania przed Kris Jenner w strefie 51. Jeszcze można się napić shrekowego picia.
Oh my god, what is that?
Co jest to znowu ta baba z poprzedniej gry?
Nicki Minaj is the queen of rap!
Kurde, nie chcę nią być. Dobra, słuchajcie, jestem gotowa. Skaczę. Są tam, widzę je. To się da zamknąć. No jestem wystrojona, ale nie dali żadnych broni, co to ma być? Uf, widzę, że nie tylko ja gram w jakieś podejrzane gry o pierwszej w nocy. Nie otwieraj tego, gościu. Nie. Agresywna Kris Jenner. O nie, są już dwie.
Namnożyło się ich jeszcze więcej. Ha, nie wejdą tu. Jak się zebrały, czekają na mnie. No nie.
What's happening?
Gra nazywa się Barplox Lane i na starcie wybieramy płeć. Weźmy babę. What the fuck, co się ze mną stało? Ale ze mnie lala. Ej, ale mam kij baseballowy, tu można nawalać ludzi. No dawaj hona solo. Co, już nie jesteś taką koksiarą, co? Boi się. No ja też bym się tego bała.
I employ these niggas. They be grown men, but I little boy these niggas. Want the cookies?
O ty zbrodniarzu, nie pozwolę ci tak mordować niewinnych ludzi.
Albo jednak nie chce mi się jej gonić. U, jakaś stacja metra. Nic tu nie ma. Mogę się przebrać? Emily, ho się nawalamy. Myślisz, że cię nie znajdę, Emily? Emily, wyciągaj bata. Moja ofiara zniknęła. Idę poszukać nowej. A ona ma spluwę. Są brońki, ale mnie na żadną nie stać. Muszę skądś wziąć kasę. No to idziemy obrabować bank. Tu się jakaś randka odbywa.
Thoughts that go like bullets through you.
Urządzili sobie masowe zabijanie w banku. Co się dzieje? Ja tu tylko przyszłam po hajs. Nice. Mam pistolet i kto mi teraz podskoczy? No typie. Nie ej. Straciłam mój pistolet. I mam tylko 25 dolarów.
Pride Flag. Tym można też bić. A ta co tu tak pajacuje? To dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Bajo.